PEGI 18.
Wiecie co? Mam chyba Bad Hair Day. O tak, czapeczka. To chyba wygląda jeszcze gorzej. Dobra, przeżyjecie. Jeden dzień z tłustymi włosami będzie git. Każdy kochał kreskówki od DreamWorks. Ale czy pamiętacie o takiej kreskówce jak Potwory kontra Obcy? Wiemy, jak działa biznes. Duże hitowe filmy dostają swoje pomniejsze seriale. Madagaskar, Pingwiny z Madagaskaru, Kung Fu Panda, Legenda o niezwykłości. Potwory kontra obcy? No już sami wiecie, jak to działa. Mimo odrobiny słabszego box office'u, pierwowzór nie dostał sequela, tylko serial na stację Nickelodeon. Ostatecznie Potwory kontra Obcy wytrzymały aż 11 miesięcy. Czemu ja pokazałem znowu 5? Nie mam pojęcia. Kiedy Kung Fu Panda wytrzymał 5 lat, a Pingwiny 7. Widać tu ogromne zainteresowanie marką. Będzie to dosyć kontrowersyjne, co teraz powiem, ale serial Potwory kontra Obcy jest znacznie lepszy od Kung Fu Pandy i Pingwinów. Nie wyjcie, nie wyjcie, nie wyj. Dajcie mi wytłumaczyć. Chodzi mi tutaj o kwestię kreatywną. No bo czego tu nie ma? Gadający karaluch, ryboczłowiek, glut, baba z mocą zwiększania i zmniejszania, słodki kosmita, obrzydliwy kosmita, przeseksualizowana kosmitka i kosmiczny duży pies. Chwila, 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 chwila. To jest kreskówka z 2013 roku. I umieścili tutaj taką postać? Zostałem właśnie zaintrygowany. Też nie będę ukrywał, że ten odcinek będzie krótszy od pozostałych, które nagrałem, bo nie mam zamiaru oglądać tej kreskówki po angielsku. Nie, po prostu nie. Znalazłem na CDA jeden odcinek po polsku, a na Sky Showtime jest tylko film. Spoko, niech se będzie. Kiedyś to omówię, ale mi zależy na serialu. Jeśli chodzi o film, to animacja się nie zestarzała. Jest to piękne, ale jeśli chodzi o serial, to najnowszy Megamind przypomniał, że ta animacja miała swoje mankamenty. Dla mnie osobiście ten serial był tak samo śmieszny jak Pingwiny czy Kung Fu Panda. Tak. Lecz niestety nie przełożyło się to na sukces. Myślę, że tu brakowało takiej ikonicznej postaci. No bo zobaczcie, w Madagaskarze Lew Alex był spoko, ale Pingwiny i Julian byli po prostu ciekawsi, więc serial miał już na start ułatwioną sytuację. Kung Fu Panda to wiadomo, bo jest prześmieszny i to się nic nie zmieniło w serialu.
A tutaj kto jest taką postacią? Bob? Bob nie stał się aż tak kultowy i zabawny jak Król Julian. Brakuje w tym serialu takiego sznytu, pazura. Twórcy próbowali uratować ten serial jak tylko mogli, no i w miarę im się to udało, bo serial utrzymał się aż do 51 odcinka. To jest i tak dosyć dobry wynik. Inny serial Nickelodeon Planeta Shina dostał tylko 26, ale o tym serialu będzie inny odcinek, bo taką spektakularną porażkę to trzeba omówić koniecznie. Ale myślę, że powodem porażki potworów była ogólna otoczka. Na przykład, czy wy też baliście się tego kosmity? Ja się bałem okropnie, ale kiedy zjawił się Bob, wszystko wracało do normy. No dobra, weźmy daleko stąd tego brzydala. W końcu obejrzyjmy to, co znalazłem na tym CDA.
W roli głównej Anna Mucha. Zbijany.
A, zbijany. No co? Specjalnie dawaliście się trafiać, aby zejść z pola? Czy byliście totalnymi skibidi sigmami i wszystko omijaliście? Ja to drugie. Nie, naprawdę. Ja tak lawirowałem pomiędzy piłkami, jak twój stary pomiędzy jajami. Co? Ta konwersacja zeszła na dziwny temat.
Nie będzie przebacz, nie będzie litości! To jest zbijany!
Nauczyciele nie wiedzą, co to litość.
Ludzie, ależ ja to lubię!
No ja w sumie też. Zbijak jest git, ale inne sporty? Wy nie macie pojęcia, jak bardzo nienawidziłem piłki nożnej. Granie w to z klasą i oglądanie meczy jest dla mnie tak nudne, ale na moją obronę powiem, że ostatnio zagrałem w piłkę nożną na Kinect Sport. Bawiłem się świetnie. Chętnie bym zrobił streama z tej gry, ale to trzeba by wszystko przygotować, więc to pieśń przyszłości.
Rzucać piłką, nie dać się trafić, wszystko inne przechodzi.
Łapanie kolegów za kutasy też?
Mam nadzieję, że marzycie o czerwonych, okrągłych tatuażach na pupciach.
O, to brzmi odjazdowo. Musimy je mieć.
O, Bob chyba lubi fisting. Nie, nie, nie wpisujcie tego. Zabraniam. Nie chcecie sobie zniszczyć waszej psychy.
Zbity!
Bob, nie tak się gra.
Co? Cel nieważny? Jestem nieważnym celem? Jestem kapitanem drużyny!
Opanuj się. Czy ty jesteś świadoma, że za te odzywki to ci kosmici mogą ci zrobić sondę i nie chcesz wiedzieć, jaką konkretnie?
O nie! O! A!
O! Rany!
No to koniec meczu w takim razie. Przecież oni ją zabiją w trymiga. Przynajmniej się stara. Zawsze coś. Na was nauczyciele też krzyczeli, kiedy nie mogliście czegoś zrobić? Fajna polska szkoła, co nie?
Nie bierz tego do siebie, Susan. Po prostu zbyliśmy najpierw prawdziwe talenty.
Good point.
Mądrego,
To ja.
silnego
Znasz się na rzeczy.
i nieprzewidywalnego.
Zbity!
Twoja moc polega na tym, że rośniesz.
Dobrze, że Susan nie jest chłopem, bo coś konkretnego mogłaby sobie zwiększyć, a co, to ja nawet nie pisnę słówka.
Jesteś łatwiejszym celem. To oczywiste, że jesteś na końcu.
Jestem na końcu.
A na końcu bierzemy do drużyny manekina.
Co? Ale on się nie uchyla!
Tak samo jak ty.
Jakbym widział moje wybieranie do drużyny. Dokładnie ta sama sytuacja. Zawsze na końcu.
Wybierali mnie na końcu. I to mnie złościło.
Dobrze, wykorzystaj tę złość i rozpierdol ich.
Wiesz, co zrobiłam z tą złością? Nauczyłam się grać w zbijanego!
I bardzo dobrze. No widzisz, Squid? Kobieta ma wiele talentów. On się nazywa Squid? Nie wiem, nie pamiętam.
Wow!
Oszustwo! To jest oszustwo!
Nikt tego nie widział.
Nie, kompletnie nikt nie widział. No nie widziałem, nikt nie widział. Psst, zamknij oczy. No kuźwa, zasłoń, co się gapisz?
Właśnie, że ja widziałem!
Opuściła salę. To na pewno wykroczenie.
Wszystko przechodzi!
Seks na placu boju też?
A więc polowanie zbija!
Zamknij mordę. Proszę.
Wornikarn, chodź, musimy jej wlepić piekielnie bolesną piłkę.
Ja mam dwie bolesne piłki. Są tuż obok mojej walecznej pały. Dokładnie taką jak ma ona. A o czym wy myśleliście? Zboczuchy jedne.
Śmiej się, purchawo. Burza się zbliża. 100% szans na zbijanego, a ty nawet nie masz parasola!
Suze, brzmi to dziwnie, kiedy gadasz do ściany.
Spoko, ja też tak często robię. W sumie przez całe życie tak robię. Help.
Szpiegostwo, dezinformacja, wyzwiska.
O, ja ćwiczyłem wyzwiska! Ej, to szynka czy twoja twarz się? Nie, to pewnie tylko szynka. Trzymacie tam szynkę? Oni tam trzymają szynkę.
Kurwa. Skąd wiedziałeś? No mam szyneczkę, od nie widać. O, mam szyneczkę i co? A, nie dla psa, nie ma! Kurde, czekaj, bo zaraz spadnie.
Nie no, gdybym oglądał ten serial za dzieciaka, to już nikt by mnie nie dręczył po takich tekstach. A nie czekaj, ja oglądałem to za dzieciaka. To już wiem, czemu byłem bity.
Wyeliminowali nas wprawdzie, ale jesteśmy w twojej drużynie.
W tej chwili nie mam drużyny.
O, samica alfa.
Mam tylko misję. A to sprawa osobista.
Papa, Susan! Bądź ostrożna! Zostawimy ci szynkę!
Kuźwa, moja szynka!
Piłka w pogotowiu, squib w pogotowiu. Tam idzie ognia!
Najszczersze przeprosiny.
Tak, tak, pomyliłem się. Tam idzie!
Niestety, obaj przepraszamy za ten błąd.
<laughs> Nic nie poradzę na to, że wszystkie kobiety Widzę ją!
O, Henry nie jest kobietą!
Przestańcie, pozwą was jeszcze. I będą chcieli takie odszkodowanie, że wasze bojowe kule wam nie wystarczą.
I dlatego nie uderzamy, dopóki nie potwierdzimy celu, Wornikarn.
Czy też nie wydaje się wam ta postać jakoś dziwna? Nie mówię o jej przeseksualizowaniu, tylko ona strasznie dziwnie wygląda. Nie wiem, może to tylko ja. Pewnie nie, bo z jakiegoś powodu zdjęli ten serial.
A? Wornikarn?
O, pierwsza walka. Ciekawe, kto wygra. Wielki kosmiczny pies kontra ludzka wielka baba.
Wornikarn!
Szybko poszło.
Co jest? <laughs> Sorki, to jest zabawne.
No, jest zabawne.
Ha, ha, ha.
Bardzo ładnie, Susan.
Odpadł jeszcze trzech.
Nie ma dowodu na to, że to Susan.
Ja pierdzielę, ale ci aktorzy się starają przy tym dubie. Możemy na chwilę się zatrzymać i docenić aktorów głosowych, bo oni naprawdę dają z siebie całe 100%. Nawet w openingu to widać.
PKO! Potwory kontra obcy! To my kontra ci! Swój kontra zły! Bob kontra
Gdzie zawsze wygra glut! O tak, ten świrus.
PKO! Potwory kontra obcy! Potwory kontra obcy! Potwory kontra obcy!
Czuć, jakby śpiewali całym sercem. Czy tylko ja to tak czuję?
Poważaniem, Susan. Serduszko, PS, teraz ty. Wornikarn, zjeżdżaj!
Ten ich szef to widzę wybornie się bawi.
Ktoś tu się naraził damie.
O, zaznaczył, że Susan to dama. Szanuję za bycie dżentelmenem. Moja krew. Tak, jestem dżentelmenem. A co, nie widać?
Susan, posłuchaj, co ci powie Stabi.
Ta aktorka po nagrywkach musiała się tak z tego śmiać. Komicznie to brzmi.
Stary, co ty tam robisz? W ogóle oni są w szybach wentylacyjnych. Oto jak one wyglądają w filmach, a jak w rzeczywistości. Wiedzieliście?
Ofiara jest ranna. Dobrze.
Nieprawda, bo to jest bajka dla dzieci. Nickelodeon nigdy by nie pozwolił, aby w kreskówce była krew.
We wtorki gotuję barszcz.
A nie mówiłem? O nie, barszcz! Tego uczycie dzieciaki? Marnowania jedzenia? Poza tym ta ciecz wygląda bardzo dziwnie.
Abi, odpadasz! <laughs> Uwielbiam zbijanego.
Idę po ciebie, Coverton, a dwie piłki idą ze mną.
Dasz radę, wierzymy w ciebie. W ciebie też, widzu. Ale zrób tam miejsce dla naszej bohaterki.
Ojej, ciekawe kto ma znów wszystkie kuliste pociski. Łyso ci, Susan?
Tobie jest chyba łyso, bo ty prawie włosów nie masz.
Powtórka?
Chyba teraz przegrywasz.
Nie ma to jak kogoś zwyzywać, a potem uciec. Jak tchórz.
Nie do przyjęcia. Nie pozwolę, by pokonała mnie jedna ludzka kobieta.
Kobieta, słowo klucz.
Alarm szatańskiego pomysłu.
Mów dalej.
I jeszcze oszukuje na dodatek. Już go nie lubię.
A więc musimy po prostu przyznać, że Susan nas przechytrzyła.
Dobra, wchodzę w to.
Aha, wszedł mu na ambicje. To koniec dla naszej samicy?
Co jest?
A, Susan, widzę, że poznałaś naszą pierwszą zmodyfikowaną piłkę. To rakieta tropiąca ludzi, którą zwę Dzielny Łowca Susan. <laughs>
To chyba nielegalne. A, to strefa 51. To chyba można.
O, patrz, a tu jest jej braciszek, szybki śmigacz.
A może szybko to dostaniesz w mordę. Chujku, chujku, chuju, chuj, chujku. <laughs> Nieważne.
Zwiększa prędkość po każdym odbiciu. Nawet ty w końcu nie dasz rady.
Nie słuchaj się ich. Pokaż im, kto tu rządzi. Kobieta Sigma.
Poddaję się.
Zbity.
Ja nie biorę jeńców.
Squib, odpadasz! Świetny rzut, Susan.
Celuję, żeby bolało.
Czekaj, czekaj, Susan. Wciąż trzymasz mój najlepszy plan awaryjny. Nazwałem go Bum Bum Łap. Pa, pa. Jeśli rzucisz tę piłkę, eksplozja zniszczy wszystko w promieniu 50 kilometrów.
Wywalone w to strzelaj, Sus.
Coverton, ty maniaku! Uspokój swoje antenki. Susan nie
Bum!
Moja krew.
Zaraz moment. Kiedy przeszliśmy z super szaleństwa do wariactwa?
W momencie, kiedy ktoś z was wpadł na pomysł, aby zagrać w zbijaka. On chyba mówił prawdę, patrząc po jego reakcji, ale widać, że większość osób tylko zgrywa mocnych, a tak naprawdę to jebane pizdy. Dlatego ja nie udaję i mówić bezpośrednio wam, że jestem pizdą. Ja jestem szczery chłopak.
Poddaję się, wygrałaś. Ta gra nie jest warta eksplozji.
Mówiłam już, ja nie biorę jeńców.
Może to przemyśl serio. Natychmiast.
Kończymy grę, Gigantika. To był rozkaz.
I co jeszcze?
Przeklinam twój nadzwyczajny talent wzbijanego.
O, Bob ją powstrzyma. On jest gość.
Susan, wiem, że pragniesz uleczyć traumę bycia na szarym końcu, ale czy uda ci się to zrobić?
Tak.
O, to super! A więc śmiało napieraj, siostro!
Zatrzymaj ją, tempo turbokleju!
Kurwa, Bob, miałeś jedno zadanie. Łatwo.
I kto teraz jest na końcu? Trombo?
Coverton, odpadasz. Zwyciężyła drużyna potworów, ale głównie Susan.
Co? To niemożliwe! To było oko!
Wszystko przechodzi.
Sorki, Bob, potrzebowałam pożyczki. Wybaczysz?
Ty potworze!
Bob nigdy ci nie wybaczy. Chyba że dasz mu szynkę.
Czekaj, niechcący, znowu mieszam intonację. Jesteś potworem! Brawo, Susan!
Co tu się odwala? No i koniec. Właśnie obejrzeliśmy któryś tam odcinek Potworów kontra Obcych. I co? Było zajebiste. Tak samo dobre jak Pingwiny i Panda. Nie, nie mam pojęcia, czemu to się nie sprzedało. Macie jakieś propozycje bajek czy gier na kolejny odcinek? Piszcie w sekcji komentarzy. A ja się z Państwem żegnam i do następnego razu. Z Bogiem.